Siemano, siemano, witam na moim kanale. Rozpoczynam przygotowania do wyprawy rowerowej z Bydgoszczy do Gdyni przez Karwię. Tutaj mamy ciuchy rowerowe, izotoniki, trochę przekąsek, obuwie, laczki. No i zaraz zaczynam pakowanie. Jestem w takiej ładnej koszulce, którą dostałem na prezent. I właśnie to jest zeszłoroczna wyprawa z Opoczna do Krakowa. W tym momencie właśnie przejechałem 1000 km. Relacja już jest na kanale i zapraszam do oglądania. No to pakujemy. Witam. 2 czerwca 2023, godzina 12. Ruszamy z Piotrem na wyprawę rowerową, czterodniową. Plan jest taki, żeby dojechać do Gdyni. Z Bydgoszczy lecimy na Tuchole, później nad morze, Karwia i kończymy w Gdyni. Pogoda dopisuje, temperatura też w miarę. Wszystko będzie dobrze. Uwaga! Witamy z trasy. Pierwsze 10 km przejechane. Tempo na razie wolne, ale staliśmy na światłach, wyjeżdżając z Bydgoszczy. Teraz jedziemy do Maksymilianowa, później Koronowo. Taką oto dróżką w lesie. Bardzo dobrze się jedzie. Prawda? Oczywiście. Oczywiście. Jest pięknie. Tak wygląda turystyka rowerowa. Ku przygodzie!
Ale pięknie się prezentujesz. No. W kamerze. Koniec wiatru. 23 km przejechane. Znajdujemy się w Samociążku na moście i takie ładne krajobrazy mamy na trasie. A tam jezioro Białe. Prawie 35 km przejechane. Jedziemy teraz drogą wojewódzką. Tu jest poprowadzony międzynarodowy szlak rowerowy R1 i jakiś niebieski. Jest tu dość duży ruch samochodów, ale zaraz będziemy zjeżdżać z tej drogi. Bardziej przyjazną dla rowerzystów. Przystanek na posiłek, na batona, na skrzyżowaniu. Tu siedzieliśmy. Tak to wygląda. Jest moc.
Jest. Batonik zjedzony.
Moc jest. Batonik zjedzony. Zaraz śmigamy dalej.
Witamy, kolejny meldunek z trasy. No i czasami tak też jest na trasie. Trafiło nas w lesie taki piach, że nie idzie jechać. O, właśnie przejechaliśmy 55 km, a w zasadzie to trochę przeszliśmy. Witamy z trasy. Pozdrowienia. My w porządku na razie.
Tak.
Piękna przyroda wokół nas.
Tak. Tylko my i las.
Tylko my i las.
I myszołów.
I myszołów leci.
Albo już sępy nad nami krążą.
Proszę, tam w tle jeziorko. I tak se śmigamy. 65 km przejechane. Zatrzymaliśmy się w świcie, ale nie o świcie. W takim miejscu postoju. Tutaj nawet bar jest, ale zamknięty. Do Cekcyna 12. My jedziemy do Tucholi, mamy 6 km. Tutaj oznaczenia szlaków i odległości. A my jesteśmy na szlaku niebieskim.
Witamy, witamy. Jedziemy teraz w rezerwacie przyrody. Rezerwat Doliny rzeki Brdy. Tak?
Tak. Dokładnie.
Jedziemy teraz do Rudzkiego Mostu. Coś zjeść. Oj. Ale będzie nagranie. Cały czas nagrywam. Cały czas.
Tak?
Były takie wygibasy. O, tam jest Brda. Witam, witam. Zatrzymaliśmy się na jedzenie w barze pod Jeleniem, ale jelenia nie widać. Opuszczamy Tucholę. Na chwilę wjechaliśmy do Tucholi, ale tak boczkiem, boczkiem i lecimy dalej.
Jesteśmy w trasie cały czas, 8 km do końca. Teraz będziemy dojeżdżać do szosy głównej i później do Legbąda. Takie krajobrazy mamy po drodze. I takich rowerzystów. Słoneczko jeszcze ładnie świeci. To jest oznaczenie szlaków. Jedziemy czerwonym, niebieskim, zielonym i żółtym. I <laughs> Asfalt się zaczął, a ja się prawie wyrżnąłem. W tamtą stronę, w tamtym kierunku dalej. Jest pięknie, o zobacz. Witam, witam z trasy. Zostało do mety dzisiejszego odcinka 5 km. Lecimy teraz trasą, taką drogą krajową, lokalną w sumie. Zaraz będziemy na miejscu w Legbądzie. Właśnie minęło teraz 85 km przejechane. I śmigamy, spieszymy się, bo do 20 sklep czynny. A trzeba jakieś zakupy zrobić. Na kolację i śniadanie. A mamy jeszcze 4 km. Muszę przyspieszyć, bo ktoś mnie ściga. Jest. Jest.
Jesteśmy, jest tablica Legbąd. 88 na liczniku. I koniec pierwszego dnia. Za chwilę szukamy noclegu, ale najpierw do sklepu. Koniec pierwszego dnia, 88, 89 km, 700 metrów dokładnie przejechane. Godzina 20. Pogoda piękna. Tam się prezentuje nasza kwatera. Super warunki, bardzo miła pani. Polecam tę lokalizację na nocleg. Zaraz pokażę, jak wygląda w środku. No i cóż, udany dzień. Pogoda dopisała, zmęczenia nie czuć, jest super. Teraz odpoczynek i jutro ruszamy na drugi dzień. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda w środku. To jest nasza kwatera na dzisiaj. Ulica Brzozowa 3. No i teraz pokażę, jak to wygląda. Tutaj kuchenka, przedpokój i salony. O, Piotr już siedzi, odpoczywa. Dwa wyrka, szafki, elegancko. TV i tak dalej.